Elo moczykije! Dzisiaj będzie starorzecze Bugu, rzeka Krzna, zbiornik oraz fajny zarośnięty staw. Kolega z kanału wędkarstwo kropka p l zaprosił mnie na, na fajny zarośnięty stawek. Połowiliśmy z godzinkę na żywca, omówiliśmy kilka spraw, no i wędkarstwo kropka p l złowił takiego oto szczupaka, który tutaj wam się wyświetla. Na tej wyprawie ustaliliśmy również, że w niedzielę lecimy na starorzecze i rzekę Krznę, więc lecimy. Nastawienie budzika na co dziesięć minut. Czyż nie tak wygląda e, budzik wędkarza? No może nie każdego, ale mój mniej więcej tak wygląda.
Pośpij sobie, godzinka ciebie nie zbawi. Spanie jest tak przyjemne. Dupa tam, wędkowanie jest przyjemniejsze.
No i tak wygląda to moje wstawanie na ryby o tej porze. Dzisiaj wygrał mój e, wędkarski anioł stróż. Ogólnie to mam problem, aby rano wstawać z tego względu, że cały rok się jeździło na nocki. Jak się jeździło na nocki, to się wyjeżdżało o piętnastej, czternastej, szesnastej, siedemnastej. No i się siedziało tam całą nockę, łowiło, bo się nie łowiło. A tutaj trzeba wstawać rano, takie no odzwyczaiło się od tego wstawania. No ale co, na ryby trzeba pojechać. E, motywacyjne słówko na dzisiaj jest takie, że no wszyscy pracujemy na wspomnienia, a spanie nie jest fajnym wspomnieniem, o którym można by było kiedyś tam potem opowiadać. No, a wypad nad wodę zawsze w pamięci zostanie, tym bardziej jak spotka nas jakaś fajna przygoda, złowimy jakąś fajną rybę. Ja tymczasem lecę sobie zaparzyć yerbę, wypić jakąś herbatkę, dopóki się yerba nie zaparzy, zjeść jakąś kanapeczkę, no i lecimy nad wodę. Mówił dawaj na ryby, dawaj na ryby, czekam na ciebie. Podjeżdżamy, a ten film montuję. Lecimy! <laughs> Elo, witam, cześć, siemanko, dzisiaj razem z wędkarstwo kropka p l e, oraz Kuba na wyprawie spinningowej, starorzecze dzisiaj będzie.
Lecimy! Starorzecze Bugu.
Zgadza się, cel to będzie szczupak. Szczupak może jakiś większy okoń.
Szczupak, okoń, karp, karaś.
Podhaczony, podhaczony, nie podhaczony, na spinning. Dobra.
No.
Takie coś jest na sprzedaż. Jak ktoś chce, to niech się zgłosi w komentarzach. Niedzielny spinning na Starorzeczu, czas start. No to dzisiaj starorzecze Bugu jest bardzo, bardzo płytko, tak płytko, że o Jezus Maria. dwadzieścia trzydzieści centymetrów do czterdziestu centymetrów wody, przynajmniej w tym miejscu, gdzie łowimy, bo jest kilka dołków, ale te dołki są, są po prostu bardzo małe i jest tylko no, w tym miejscu, gdzie my łowimy, na tym starorzeczu, gdzie my łowimy, to jest jedno, ewentualnie dwa dołki i te starorzecze są już odcięte od Bugu przez e, mały stan wody.
E, tak to wygląda, tak to wygląda kraina Bugu. Przynęty, na które dzisiaj łowię, to jest to e, kanibale, kanibale oraz też mam tutaj inne przynęty, jak na przykład samoróbka e, kolegi Tomka z kanału Tom Fish Ryfomania Ryby, czy od wędkarstwo kropka p l dostałem między innymi e, takie relaksy Ohio, Ohio, nie wiem jak to się dokładnie wymawia, Ohio, Ohio, różnie wymawiają. Tu jest banjo, banjo takie większe oraz wiadomo kanibale. Mam też dzisiaj z sobą, kiedyś od jednego z widzów dostałem e, aromaty spinningowe. Kuba, chcesz użyć? Przynęty tym e, pryskasz, pryskasz, e, nacierasz.
Nie, to nasmarowujesz. Wiem, bo miałem takie coś na
Tak, spraya. Czekaj, łap.
łapę.
<laughs> Idę do ciebie, tutaj taki jest dołek.
To jest na okonia.
Tak, to jest na okonia, no ale może i szczupak weźmie, a ewentualnie duży okoń. Spróbuj nam to pokazać, jak to się wykonuje. A tutaj Kuby zestaw przynęt. Jak widać, e, relaksy oraz kanibale. Kanibale e, są relaksy. To jest mój relaks, bo od Kisiela go dostałem kiedyś.
Ty, nie wiem nawet.
E, to też jest moje, kurde, ile to masz moich przynęt, skąd ty masz?
To Grześko, Grześka podjebałem wszystko.
Tak, Grześka, to połowę moich.
Przecież to nie moja skrzyneczka nawet, ja skrzyneczki nawet nie mam.
A, tak? A ja myślę, gdzie mi te gumy poginęły? Już zaraz wiem. Jest i nasz skuteczny wobler. Kuba aromatyzuje swoją przynętę. Ja oczywiście w te aromaty za bardzo nie wierzę, ale jak Kuba złowi okonia, no to zmienię zdanie. Jak nie złowi okonia, to podtrzymam. Ciężko, nie? To aromatyzować.
Bardzo.
No, bo tak średnio się lepi. No. Pachnie to jakoś? Pachnie chyba, wydaje mi się, rybami jakimiś.
No taki, taki dziwny zapach ma.
Przynajmniej dla mnie pachniało jakoś. No, dziwny, dziwny. I działamy.
I jeszcze...
Jest taki oto szczupak. Przy brzegu na kanibala. Nieduży, co prawda. Na moją e, jedną z ulubionych przynęt. Ale nie czysto trafił, bo od dołu podpięty. Na jedną z moich ulubionych przynęt e, na szczupaczka. Taki pistolecik. No zawsze coś. Jak widzicie, patrzcie, od dołu podpięty, czyli, e, czyli atak był nieczysty. Fajniuchny. Co, zacząłem łowić już?
No jak?
Bo zobaczę, że szczupak wyjęty.
Motywacja się nabrała dopiero co.
No toż ta. Taki oto e, pistolecik, jak widzicie, nieduży. Fajną paszczę ma. Wow, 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 zaraz pogryzie widzów. Kuba, widzę, założył tą samą przynętę co ja. <laughs>
Ale ty pamiętasz? Na tą gumę, tylko że y, piętnastkę na Łosicach w nocy.
No. No. A, pamiętam, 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 pamiętam.
Dwa szczupaki i sandacza złowiłem.
Idź, panie. Popłynął. Poszedł, jak to się mówi w wędkarstwie.
O kurwa.
Gdzie ty rzucasz, kolego? Chcesz mnie zabić?
No.
Halo, halo, ile już tam złowiłeś?
Szczupaka mam.
Ja też.
<laughs> Dużego?
Małego, ze czterdzieści?
No ja chyba około pięćdziesięciu.
O, to twój większy.
No.
Przy samym brzegu uderzył, jak przynętę do góry podnosiłem.
Aha, no widzisz.
Nieczysto trafił, bo zapiął się nie za pysk, tylko pod pyskiem.
Hmm. No. No to luks. No to już chyba zadowolony, co?
No, w połowie. Mógł być większy, same niewymiary w tym roku.
No to zrobię.
Teraz wam pokażę zestaw świąteczny z deepera. Jako że z deeperem sobie współpracujemy, tak wam pokażę, co znajduje się w zestawie świątecznym. Jest to dobry prezent dla, e, dla osób chcących e, sprawić niespodziankę, między innymi dla wędkarza. W zestawie świątecznym, do zestawu świątecznego dochodzi oprócz samego, samej echosondy, dochodzą dwa przydatne gadżety na zimowe czy jesienne wypady, a jest to między innymi taki oto termos. Dobra sprawa na podlodowe wypady. Zawsze gorąca herbatka, kawa się przyda. Kolejnymi elementami dorzuconymi do zestawu świętowego je, jest taki zielony, fajny pokrowiec na naszego deepera, czyli zaraz wam pokażę, jak to się montuje. Jest to taki górny pokrowiec naszego deepera, wystarczy, że tutaj to odkręcimy i możemy przykręcić sobie w ten sposób. Coś takiego. Oraz, yy, oraz mamy, oczywiście jak dokręcamy, to pamiętajmy, aby te strzałeczki zrównały się z tymi. Oraz mamy yy, specjalną na szyję. Zaraz resztę zaprezentuję, aby nie zmarnąć, aby się nie przewiać, aby nie zachorować. Więc zestaw tak się prezentuje. Jest tutaj termos, tak jak wspominałem. Takie coś właśnie na szyję, na twarz, aby się między innymi nie przeziębić. Oraz taka fajna osłonka yy, zielona do samego deepera. Złowiłem szczupaka, nie spodziewaliście się tego, ja też nie. Co prawda niewymiarowego, widzicie, jednak potrafię ryby łowić. Coś miałem rzec. No w Polsce szczupaki dorastają do, do czterdziestu pięciu do czterdziestu dziewięciu centymetrów. No i... No Kuba, ty zaraz mnie złowisz.
Będę miał nową życiówkę.
Pamiętaj, to szczupaki do czterdziestu dziewięciu centymetrów. Metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt to już nie ta liga. Nie ten kraj.
Jest bardzo, bardzo płytko. Używamy bardzo malutkich główek, ewentualnie tego naszego powierzchniowego woblerka. Tutaj, gdzie łowimy, woda ma do pięćdziesięciu centymetrów głębokości tylko. Bardzo dużo wyschło. Ogólnie to mi się wydaje, że te szczupaki są właśnie na linii brzegowej rozstawione. Pod grążelami, pod tymi trzcinkami. Staram się te rejony obławiać. Co my tu widzimy? Dużo muszli, dużo pozostałości po ślimakach, ale też w wodzie co chwila widzę yy, ślimaki żywe. No, no i trzeba będzie tutaj niedługo przyjechać, niedługo, pewnie za rok dopiero, pozbierać ślimaki do kulek proteinowych. Ale, ale tutaj ktoś się musiał wnerwiać, bo całe opakowanie papierosów wypalił na jednej wyprawie chyba, bo leży tu ich pełno. Teraz wylądowaliśmy na rzece. Będziemy, no nie na, nie na starorzeczu łowić, a na rzece próbować. A ja na, rzekę, na rzece to jestem jak dziecko we mgle. Ten razem ze mną.
Ja jeszcze bardziej.
Mimo że mgły nie ma, to będziemy dzieci we mgle. Yy, co wiem już, <laughs> że muszę zmienić główkę jigową, bo mam piątkę. Piątka jest za mała. Powiedziano mi, żeby używać większych główek jigowych, z tego względu, aby jak najdłużej przetrzymać przynętę w danym miejscu w wodzie, bo wiadomo, rzeka płynie w tamtą stronę i trzeba jak najdłużej w danym miejscu przynętę przetrzymać. Eee, no i tyle. Więc uzbrajamy przynęty w większe główki.
O, gdzieś wypadło ci.
Dobra, schodzę i ja na dół. Spróbuję się odnaleźć w tej rzeczywistości, rzecznej rzeczywistości. No ja schodzę na prawą stronę, więc mi tutaj nie zagradzaj mojej miejscówy. Ty, ja tutaj o sobie wejdę. Może nie popłoszę jeszcze ryb. Kurczę, ty rzucasz tam, gdzie ja chcę rzucić. Już chyba wypłoszyłem nawet jedną. O, i tam sobie rzucę. I tam liczę na branie, którego raczej nie będzie. Co?
Dużą gumę?
No taką z, z dziewięć centymetrów. No nie ma tu szczupaka. Coś miałem, ale chyba ziele. Kuba, za szybko zwijasz.
Co?
Za szybko zwijasz. Jest bardzo czysta woda.
Gościu, tylko przy samym brzegu.
Aha, myślisz, że jak ja robię? To ja już, ja już Czarek domyśliłem się, że na środku ryb nie ma.
Co? Założone ma być?
Tutaj, kurwa, ile ja tu
To tak to ma być założone?
No, chociaż możesz taki, możesz też jeszcze przez bok, czyli żeby tutaj wyszło.
szczupaków wyciągnąłem. Wiesz, ile ja tu szczupaków wyciągnąłem.
Co? A, no, nie zaprzeczam.
Ja tutaj okonia ponad kilo złapałem.
Od U.
Ile?
Ponad kilo. Tylko że tu było jeszcze trochę inaczej, bo tutaj była większa ta cofka, tutaj leżało drzewo, tak jak o tamta miejscówka, a tutaj rosły krzaki.
No, no.
I spod tych krzaków wychodziły drapieżniki.
Pozmieniało się. No ja właśnie myślałem, że mi stąd to wyjdzie spod tego, spod tych traw.
No może wyjść. Trzeba coś pomyśleć.
Z pozdrowieniami dla Marcina. Człowiek przyzwyczajony do tych komercji, gdzie są toalety, domki, obok jakieś restauracje, no i dostęp do prądu oraz inne udogodnienia. Teraz się tak wybrało na pełną dzikość, gdzie wokół są tylko pieńki, zwalone drzewa, roślinność, no i sama woda. No i od razu się czuję, jakbym się cofnął o tysiąc lat wstecz. Podobno zabronione. My sobie przejdziemy. Dobra, przemieszczamy się teraz na inną wodę. Dlaczego nie spuściłeś, waś pan? Jedziemy za e, wędkarstwo kropka p l. Na drugą turę. W tej turze jeden jeden RaFish wędkarstwo kropka p l. A Kuba?
Zero.
Zero. <laughs> Nie palcie tego, ja tego nie palę, wy też tego nie palcie. Jedyne, w czym możecie wziąć ze mnie przykład, to nie palcie.
To jest zło, ja wam, ludzie, którzy nie palą, ja wam kurwa tak zazdroszczę, tyle pieniędzy w to wjebałem, że ja pierdzielę.
O, widzicie? No.
To tylko pieniądze idą i się marnują.
Skrucha, skrucha. No więc nie palcie. Fajny przebieg, co? Aż dziwne, że my w ogóle jeszcze jedziemy, a nie stoimy. No nie?
Ty, ale dobra, jedzie jak jedzie, ale jedzie.
No.
Dojedziemy, mam nadzieję.
No i dojechaliśmy, tak się prezentuje woda. Nie wiem, czy to jest jakieś starorzecze, czy to jest Bug, czy to jest jakieś jezioro, czy zbiornik. Dla mnie wygląda jak taki fajny zbiornik, ewentualnie starorzecze. No to tutaj fajnie, fajnie wygląda. Trzcinki, grążela. Obrzucamy. Co? Uuuu. O la la.
O, teraz to się bawi. Po tym.
Nasz mistrz spinningu. Kuba, ryby są w wodzie, nie na drzewach. Kumasz? To dobrze.
Kto? Ty, a masz to czymś przeciąć?
Podciągnij nóż, kurde, może zerwać. Ty, za we mnie walniesz pewnie jeszcze. Silny chłopak, silny.
Połamania kija życzę. Co ty robisz? Aha, ta, pomost sobie budujesz, jak bober.
Ja ci nie wchodzę, pierdolę.
Miętko.
Za miękko.
Setki kilometrów pokonane po to, aby złowić jednego niewymiarowego szczupaka, bo szczupaki w Polsce dorastają do czterdziestu dziewięciu centymetrów. Taki mamy klimat. No, bardzo fajne tereny, urokliwe, klimatyczne. No i z tej miejscówy będziemy rzucać. Już widzę kilka fajnych miejscówek do obrzucenia. Tylko pytanie, czy ja jakiegoś korzenia nie podhaczę, którego yy, z tej perspektywy nie widać. No ale próbujemy, tą linię najpierw chcę obrzucać. A i trochę mi zeszło na prawo. Przedzieramy się przez, yy, poprzez dzieło wykonane chyba przez bobrów. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest to fajna dróżka zrobiona z gałęzi oraz korzeni. No i my próbujemy trochę miękko. Będziemy próbowali przejść. No dobra, kanibal już jedną rybę złowił. Teraz czas dać e, szansę dla relaksów. Zakładamy gumę relaksa na główce siódemce. No i będziemy obławiać. Tutaj obok e, tej wody znalazłem, znalazłem, <laughs> odkryłem coś takiego. Możecie powiedzieć mi, do czego służą te pieńki z, z tymi tarczami jakby? Bo nawet nie wiem, ktoś tu jakieś rytuały robił, czy co? Co to jest? Dajcie znaka w komentarzach, bo jestem ciekawy. O, na środkowym to w ogóle jakieś gwoździe są. Dla mnie to jakieś rytuały chyba robili. <laughs> Tutaj trzeba będzie się wybrać latem na karpia, na nockę, bo miejsce jest naprawdę bardzo, bardzo ładne. Już miałbym taktykę. Jeden zestaw pod te grążela, drugi zestaw bym kładł pod tamte trzciny z przeciwległego brzegu. Jeszcze nie koniec, czas na szybkie ogłoszenia para, para, parafialne. Yy, mem obrazujący tą naszą wyprawę. Tak to mniej więcej w Polsce wygląda. Łowimy szczupaki do czterdziestu dziewięciu centymetrów.
Oczywiście nie bierzcie tego na serio, bo to taki pół żarcik, pół serio. Też chętnie zapraszam, jak ktoś nie czytał o wpisie na temat P Z W, gdzie wyraziłem swoje zdanie na temat P Z W i tego, czy te P Z W upadnie kiedyś, czy nie. Link do mm, wpisu na blogu w opisie. I na koniec tutaj zapraszam, obejrzyjcie sobie filmik, jak wygląda łowienie w Rosji. Jak widzieliście, u nas tutaj w Polsce z tymi rybami jest bardzo ciężko. Ciężko cokolwiek złowić, a w Rosji ryba po rybie się ciąga, okonia po okoniu. No i jak widać, równowaga we wszechświecie jest jak najbardziej zachowana, bo gościu złowił w ciągu godziny pewnie więcej ryb niż, więcej okoni niż ja w ciągu całego tego roku. No więc tak to wygląda, dajcie znać, jak to skomentujecie. No i teraz w tym filmiku to już tyle. Do następnego!